Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale i dziś będziemy sobie sprawdzać, czy Atari ST to z 86 roku, czyli te już takie, co już wyszły seryjnie, 520 czy 1040 ST, to mogły być takie tanie biznesowe pecety, bo tak trochę były przedstawiane, no i podobno tak trochę były wykorzystywane, tak? Jeśli chodzi o te komputery biznesowe wtedy gdzieś w połowie lat 80., no to IBM ze swoimi modelami, który był nastawiony no, typowo na rynek taki biurowy, biznesowy, w zasadzie możliwości growe wtedy były żadne na IBM-ie. No, Jobs i jego Macintosh, który wyszedł w 84, no on miał być z jednej strony piękny, ale z drugiej strony też uderzał w ten rynek biurowy. No Commodore kombinowało, słuchajcie, ten mój ulubiony C128 to był właśnie przecież taka maszyna, tak? Który z jednej strony był zgodny z C64, ale z drugiej strony miał Ziloga i mógł odpalać system CPM, a co za tym idzie ogrom oprogramowania takiego właśnie biurowego. No i pod tym względem ta maszyna podobno nawet okazała się sporym sukcesem. Natomiast gdy wychodziło ST, no to mówiono, że będzie to właśnie taki komputer, który po pierwsze będzie tani, po drugie będzie miał takie możliwości biznesowe, a po trzecie będzie miał większe możliwości growe niż na przykład właśnie bardzo drogie IBM-y, nie? No i czy tak faktycznie było? Zobaczmy, słuchajcie, mam na jednej z kart, które mam tutaj w Ultrasatanie, oprogramowanie. No i w tym oprogramowaniu znalazłem taki folder Offimatic, gdzie mam różne programy biurowe, tak? Na przykład taki First Word, jest to edytor tekstów typowy, tak, mam tych plików tutaj dużo. Spróbujmy Word Plus, tu konkretnie Word Plus, no zobaczmy, jakieś słowniki, nie słowniki. Mi się źle pracuje z tym programem, od razu Wam powiem, wydaje mi się taki mało intuicyjny. Natomiast słuchajcie, zobaczmy go sobie, tak na szybko może. Test, czekajcie, jak to się tutaj, test kropka doc, czyli rozszerzenie jak w Wordzie. Nie ma pliku, więc zostaje utworzony, no bo też powiem Wam szczerze, że jak raz sobie kliknąłem i nie utworzyłem od razu, no to potem patrzę, nie ma nigdzie new, open tylko. <laughs> No dobra, ale właśnie można otworzyć open, dać nazwę, której nie ma, no i on wtedy ten plik tworzy. No i tutaj możemy co nieco pewnie napisać, czyli jakiś plan pracy na kanale retro. O, czekajcie. Retro. No i co z tym możemy zrobić? Mamy tutaj włączony insert. Insert, czyli taki tryb wstawiania, czyli jak gdzieś przyjadę kursorem i coś dopiszę, to on będzie dopisywał. Czyli takie normalne zachowanie edytora tekstu, byśmy dzisiaj powiedzieli. Natomiast wyłączenie tego insertu to przechodzenie w taki tryb zastępowania. O, widzicie? Dobra, więc spróbujmy sobie z powrotem to retro napisać. OK, więc jednak zostawię ten tryb insert, niech będzie. Chciałbym to teraz ustawić na środku. Zobaczmy, czy to mi się uda. Blok, bo tutaj na dole nie ma, ale czekajcie, style jest center. Dobra, czyli wycentrował nawet bez zaznaczania, czyli OK, w porządku, daną linię wycentrował. No to dobra. Punkty. Nie ma list chyba, przynajmniej nie widzę. Jakieś tryby graficzne, jakieś obrazki można wstawiać. Początek, koniec bloku. Ok. No dobra. Pobawić się Atari ST. 1, 2. Kupić coś ciekawego. Dobra. No i teraz spróbuję tutaj coś to poformatować. Dajmy na to, jeżeli bym dał bold. No nie. Musi być zaznaczone najprawdopodobniej, czyli jak to zaznaczyć? No właśnie, ja tu jakoś mam problem z tym zaznaczaniem, już próbowałem. O, teraz mi się chyba dobrze udało. Daję bold. Ok, mam zaznaczone, jest bold. Teraz, żeby to odznaczyć, bo tu jakbym kursor przenoszę, a tu jakby cały czas było zaznaczone. Czekaj, ale czy tak faktycznie jest? Dajemy jeszcze italic. No tak, czyli cały czas to mam zaznaczone, mimo że kursor się przestawił, no to dobra. Jak to odznaczyć? Dobra, odznaczone. Mamy indent. Co to będzie indent? Wcięcie, nie? Indent. Ok. Mamy jakiś reformat. Nie wiem, co to oznacza. No wszystko, co zrobił, to przerzucił mi kursor do nowej linijki. To tu też dajmy indent w takim razie. Tutaj dajemy sobie cyk. Indent. A, tu mamy w ogóle tabulatory chyba, te trójkąciki u góry. Zobaczmy. No tak, ok. Czyli elegancko można powiedzieć. To pod tym względem mamy co trzeba. Co my tu jeszcze mamy? Może jakiś słownik wczytać. Próbowałem. Coś mi się tam wczytuje, ale jakbym chyba nie miał żadnych słów w tym. Mamy, aha, duże, małe litery. Uppercase możemy przeskoczyć. No dobra, czekajcie, no tylko właśnie, jak to zaznaczyć? Czekajcie, kliknę tu.
I teraz nie. W tą stronę. Lowercase, uppercase. Convert. No, konwertował. Dobra, czyli to działa. Mamy tu jakieś reguły, read. Dobra. Jest edytor tekstów. Delete, co usuwa? Zaznaczenie czy całą linię? Ten zaznaczenie. Czy można cofnąć? Bo to mnie ciekawi. Nie widzę takiej opcji, słuchajcie. Style. Na Atari ST mamy przycisk Undo. Próbuję, nie działa. Dobra. No okej, zobaczmy jeszcze, co to w ogóle jest za program. First Word Plus 3.2 wersja UK. No wychodzi na to, że Cambridge England, czyli jakiś angielski edytor. GST Holding. 87 rok jakby pierwsza wersja, ta jest chyba z 91. Dobra, jak mówię, trochę mi się tym ciężko pracuje w tej wersji. Tutaj jeszcze mamy, dobra, usuwamy. Tutaj, jak widzieliście, jeszcze nam się pojawiła tam jakiś sterownik drukarki Epsona i znaki, które możemy drukować. No ale nie mam podpiętej żadnej drukarki. Chociaż w sumie przecież mam migówki. Ciekaw jestem, czy by się to udało, czyli podpiąć do ST którąś z moich igłówek. No zobaczymy jeszcze. Może się jeszcze uda to sprawdzić. Chciałem Wam więcej powiedzieć o Worksie, tak? Czyli mam tu taki pakiet Works, który jest, można powiedzieć, takim pakietem biurowym, pełnym pakietem biurowym, no bo jak sobie tego Worksa uruchomimy, no oprócz tego, że mówi, że GDOS nie jest zainstalowany i nie mam graficznych czcionek, i co, i nie będę mógł drukować, tak? O, dobra. Atari Works 1.02. Czekajcie, jakbym tu dał cancel, to jeszcze sobie zobaczmy ten ekran, co nam właśnie uciekł. Atari Works 1.207 z 93 roku, ale widzimy, że były wersje wcześniejsze z 91 drugiego. No i to jest właśnie produkt chyba samej firmy Atari, z tego wynika. Dobra, no to zerknijmy na to. File, mamy tu new, o, czyli bardziej normalnie. No i teraz wybór rodzaju dokumentu. Mogę wybrać bazę danych, mogę wybrać Word Processor i mogę wybrać arkusz kalkulacyjny. Dobra, powiedzmy, że wybiorę sobie Word Processor. Ja tutaj już coś tam pisałem, więc spróbuję to otworzyć. STW, takie jest rozszerzenie w tym pakiecie dla plików Word Processora.
Dobra, no i widzicie, jak to wygląda. Moim zdaniem lepiej niż tamto i też jakby troszkę lepiej działa, czyli na przykład bezproblemowo zaznaczam. Tak naturalnie bym powiedział. No tutaj od razu zaznaczę, że korzystam ze współczesnej myszki. Mam taką na USB do Raspberry Pi ona była, no ale teraz często z niej korzystam. No i oczywiście, żeby to zadziałało z ST, no to korzystam z Tom Plus, czyli właśnie takiego adaptera, który też na moim kanale kiedyś pokazywałem, no bo ta myszka oryginalna to mi tu tak słabo chodziła. Co tutaj mamy, słuchajcie? No z ikonek możemy sobie wyrównania ustawiać, czyli fajnie. Mamy tutaj też z ikonek interlinię. Cyk. Dla bieżącej linii to jest chyba, nie? Tak mi się wydaje. Mamy tu jakieś cztery ikonki, które tak szczerze powiedziawszy nie wiem, co znaczą. Mamy formatowanie krój czcionki, tak? Czyli jeżeli bym sobie tutaj zaznaczył, no to mam normalny w tej chwili krój, ale mogę na przykład zrobić bold. Mogę pochylić, mogę podkreślić, mogę outline, zdaje się to jest, nie? Czyli takie zrobić, o. To było dość w starych edytorach tekstów popularne. Czekajcie, outline, tak? No wygląda jak wygląda, no ale się da. Indeks górny, indeks dolny, tak? Tutaj mamy, nie wiem, czy nie tryb pracy kursora jakiś, bo w tej chwili mam ten, jakbym zmienił na ten, aha, nie, to tu rysuję jakieś kształty. I co, i mogę sobie narysować kształt? Czy co mogę zrobić? No tak, ale po co? Czekajcie, da się to cofnąć? No, da się cofnąć. Mamy undo. Jest taki przycisk na klawiaturze. Nawet nie wiedziałem. Tutaj mamy jakieś jakby rysowanie linii, tak? Ale też... Czekajcie, czekajcie, o. Dobra, czyli tu mogę coś namalować. A nie, też jakiś kształt. Aha, to jest grubość linii, czyli tutaj mam kształt, ale też tylko od start do end, czyli musiałbym sobie najpierw, czekajcie, undo, undo. O, jeden krok wstecz, czyli tak bardzo mocno się cofnąć nie mogę. Przejdźmy na tutaj do kursora, przerzucę sobie tutaj i powiedzmy, że teraz chciałbym namalować linię. Shift, coś prostuje, nie prostuje. To tak na oko trzeba.
To ciężko będzie. Dobra. Coś tam namalował. Ok, no. Nie wiem, czy to potrzebne akurat, ale jest taka funkcja. No i teraz na przykład mógłbym tam sobie 6 i coś pisać dalej. Line spacing to już żeśmy sobie tutaj sprawdzali. Możemy teoretycznie czegoś szukać. No to poszukajmy sobie czegoś. Find. Nowego. Dobra, znalazł. Find next. Więcej nie ma. Dobra, działa. Było zastępowanie jeszcze, czyli teraz replace, replace, czyli nowego, starego. Mam włączonego caps locka chyba. Starego. Replace, replace all. No dobra. Ok. Zamienione. Czyli działa. Działa funkcja i wyszukiwania, i zamieniania. Dobra, możemy jakiś draw pattern. Czyli no właśnie, to jest rysowanie tego, co tam z ikonek żeśmy sobie rysowali. Całkiem fajnie to wygląda, powiem Wam. Całkiem, całkiem fajny edytor tekstów. Co prawda, jak widzieliście na starcie, no coś mi tam brakuje, więc nie mógłbym chyba drukować na przykład, ale copy format. Co to jest copy format? Powiedzmy, że format, copy format. Aha, czyli co? Mogę stworzyć sobie jakby styl. Styl 1. No i co z tym mogę zrobić teraz? Format, paste format. Styl 1. No i co zadziałało? Nie za bardzo. Format, paste format, styl 1. No, chyba nie umiem. <laughs> Bo niby się zapisał, ale coś nie działa. Dobra, jako edytor tekstów myślę, że całkiem ok. Zobaczmy sobie no, te inne opcje. Zapiszmy. Czyli co w tym Worksie jeszcze mamy? Mamy bazę danych. Ona, słuchajcie, to jest taka bardzo prosta baza danych. Czyli tutaj nie ma mowy o jakiejś relacyjnej bazie danych albo czymś takim. To raczej coś w stylu książka telefoniczna albo właśnie coś takiego. Mam tu jakąś testową, którą sobie zrobiłem. No i widzicie, mam jakieś tam pola, które tworzę jakby przy tworzeniu bazy danych, czyli w momencie, gdy tworzę bazę danych, to mogę sobie utworzyć, jakie będę miał pola w tabeli. No i potem chyba już nie mogę tego zmienić, bo tak teraz się patrzę, czy ja gdzieś mogę delete record, insert record, rename field, ale żeby Żeby wziąć i stworzyć nowe pole, to tutaj takiej opcji nie widzę. A możemy szukać pola. A mogę ustawiać jakieś atrybuty, czyli tutaj, tylko że tutaj mam telefon. Dobra, czy gdzie te atrybuty były? Atrybuty pola. Date time computed. Czyli mogę ustalić, na tej chwili widzę, że mam pole typu tekst. No mógłbym na przykład number i tutaj liczba miejsc dziesiętnych. No dobra, niech będzie. Zadziałało czy nie? Aha, bo to jest jakaś taka duża liczba. Dobra, tu mogę dodać nowy wpis do mojej bazy. Generalnie, aha, bo tutaj mamy jakieś sumowanie pól. Co to jest sumowanie pól? Dobra, jakbym teraz tutaj dodał jakieś pole. 4, 5, przecinek, bo przecinek ustawiłem jako separator. No to co dodał? No dodał niby. Czyli jakaś taka prosta baza danych. Tutaj można ją eksportować, można importować. Bo zapisać no oczywiście w tym formacie tutaj tego Worksa, natomiast eksportować. No możemy tab delimited, czyli do ASCII z tabulatorami, jako znakiem rozdzielającym, możemy z przecinkiem, czyli takie CSV trochę, nie? Możemy database, jakiś format, czyli pewnie jakieś programy, które były w stanie to ogarnąć. W ogóle, słuchajcie, tutaj oczywiście jak tam w Atari kombinowano, jak zrobić z tej maszyny, dobra, nie będziemy tego zapisywać, zrobić z tej maszyny jakąś taką maszynę właśnie typu PC, jak szybko zdobyć oprogramowanie, no to podobno kombinowano, że w tym TOSie pod tą nakładką graficzną GEM pierwotnie miał działać CPM właśnie, czyli tak jak w Commodore 128. No ale potem się okazało, że coś to nie bardzo działa, więc zdecydowano się na GEM DOSa, który i tak tam trzeba było przepisać, bo on był pisany, zdaje się, na procesory 80, 80, nie? Czyli na intelowskie procesory, więc trzeba było przepisać na Motorola. Ale generalnie podobno było tak, że w związku z tym, że ten GEMDOS działał, on chyba był trochę podobny do zwykłego DOSa, takiego PC-owego, no i stosunkowo nietrudno było podobno napisać aplikację, czy przeportować tak trochę aplikacje te takie PC-towe na Atari ST. Zobaczmy jeszcze arkusz kalkulacyjny.
No ja tu też coś zrobiłem już chyba. No to sobie otwórzmy. Dobra. No czyli taki typowy arkusz kalkulacyjny. Oczywiście nie ma możliwości Excela, ale coś takiego pokazywałem Wam też na przykład na Commodorku 128. Tutaj mam liczbę porządkową. Chyba nie ma automatycznego numerowania. Takiego, o czekajcie, bo teraz to widzicie. Przeskoczyłem gdzieś mocno w dół, jak dałem z shiftem, bo chciałem sobie zaznaczyć dwie komórki. Nie ma chyba takiego przeciągania. Czekajcie, bo teraz to mi, ok. Bo tutaj gdzieś kombinowałem, czy da się coś takiego zrobić, czyli na przykład zaznaczyć dwa i jakoś skopiować, czyli czekajcie, edit, copy i na przykład tutaj edit, paste. No, to skopiował tylko te dwa numery, ale jakoś przeciągania nie ma, takiego kopiowania, co by mogło coś zmieniać, też raczej nie ma. Undo, dobra, mamy undo przynajmniej. No i tutaj no klasycznie, nie? Tutaj wprowadziłem sobie formułę na sumowanie, wszystko jak najbardziej działa. Mamy tutaj różne typy pól, możemy sobie określić, mamy wyrównania, szerokość komórek nawet, widzicie, możemy. To nie wiem, w czym to jest, w jakiej jednostce. 2,53, no to dajmy 3 na przykład. 3. O dobra, no rozszerzyło się chyba coś. No oczywiście możemy też złapać chyba, tak? Mi się wydaje. Czekajcie, możemy? Możemy. Możemy, tak. Nie ma tego funkcjonalności z dwukrotnym kliknięciem chyba raczej. Ciężko mi tu trafić, mimo że mam lepszą myszkę, no ale czekajcie. No dobra. Więc ręcznie tutaj rozszerzamy. No co, klasyczny arkusz kalkulacyjny. Mamy też jakieś wykresy, choć powiem Wam szczerze, że nie wiem, jak do końca mam do tego podejść. Czyli powiedzmy, jeżeli bym chciał sobie na wykresie umieścić to i to, option, no pie, no to okrągły, nie? No to new series. I teraz powiedzmy, że chciałbym mieć bar. Value to plot from column BC. No to tak miałem BC, wiersze, pierwszy, drugi, trzeci, czwarty. Semi-logarithmic, maximum, minimum, data legends, legenda w kolumnie no A, no nie A, raczej B. Dobra, mogę jakiś tytuł, mogę opisać osie, no ale spróbujmy coś odpalić. No i coś tu tak, no nie bardzo. <laughs> No mam tytuł. Dlaczego tytuł? Bo coś tam jednak źle zrobiłem. Podałem, że w kolumnie, a w wierszu pierwszym legend. No właśnie. Czyli tu by trzeba było pokombinować, jak do tego dojść. No ten wykres, on się nam tworzy jakby taka osobny arkusz, można powiedzieć, czy osobna karta w arkuszu. No jak stąd wyjść? No chyba to, nie? Activate document. No bo jak dam quit, to w ogóle chyba wyjdę. Czekajcie, close. Dobra, jestem tutaj. On się gdzieś zapisał chyba. Czyli jakbym sobie tutaj kliknął draw teraz. No właśnie, to mogę wybrać wszystkie zapisane wykresy i je jakoś odtworzyć. No więc myślę, że jakby się nauczył co nieco, to pewnie dałoby się z tego korzystać. Dobra, jak mówię, tu też już przestawiłem niejako separator. Zmieniłem tutaj chyba też format daty. Wpisałem jednostkę. Była w dolarach, no choć oczywiście on to tak głupio dodaje z przodu. Czyli jakbym tutaj, jeszcze możemy sobie to zobaczyć, czyli jeżeli bym ustawił format, bo w tej chwili mam jako fixed, jakbym dał na walutę, no to widzicie, on tu to dokleja tą walutę z przodu, nie? No przy dolarach to może ma sens, ale przy złotówkach średniej, więc wrócę się tutaj. No dobrze, Automatic Calculation, Manual Calculation, Show Formulas, Fonts. Nie ma chyba, słuchajcie, takich funkcji do wyboru. Ja tutaj wpisałem funkcja sum, natomiast jakiegoś takiego kreatora funkcji chyba nie ma. Czekajcie, jakbym sobie zobaczył jeszcze, nie wiem, AVG będzie? Trzeba odrówna się pewnie. AVG i na przykład bym chciał zacząć odtąd dwukropek dotąd. Zamknij. Enter. Błąd. No to nie wiem, jak się liczy średnią. A, B, run, G. Też nie ma. No właśnie, czyli gdzie szukać nazw funkcji? Czekajcie, czy show formulas. No dobra, mam formułę, no ale to nie, to nie o to mi chodzi.
A, czekajcie, jest paste function. Dobra, to kombinujemy. Może coś się da. Gdzie to było? Tutaj. I tu mamy funkcję. Jest, average. A, to ja tam ny niepotrzebnie wsłyszałem. Average, jest, average. No i teraz odtąd. O, dotąd. I mamy. Mamy jakąś średnią. No to jeszcze spróbujmy. Jakieś minimum, maksimum. Czekajcie. Alcosinus count. Co robi count? Zlicza liczbę wpisów. Czyli odtąd. O, no bo teraz. Dobra. 1. No to by się zgadzało, ale teraz chcę tu zmienić. Czyli odtąd dotąd. Enter 3. Dobra, działa. Czyli działają funkcje. Całkiem użyteczny edytor, arkusz kalkulacyjny oczywiście. Eksportować jako co mogę. No podobnie jak tą bazę, tak? Czyli jako plik tekstowy ASCII tam z jakimś separatorem, albo do bazy danych mogę wyrzucić. No okej. No dobra. Czyli jak tutaj widać, działa dobrze. Książki TXT. Podoba mi się, słuchajcie, czyli jakbym miał coś takiego pewnie w tych drugiej połowie lat 80., to mógłbym korzystać, tak? W biurze. Sprawniej na pewno niż na C128, bo tam jednak no to wolno trochę działało. A tu działa całkiem szybko. No i to Atari ST, podobno szczególnie rok 86, to był rok Atari ST, tak? Wyszły wtedy już seryjnie 520 właśnie w kilku wersjach, nawet pod koniec roku podobno właśnie to nasze 1040, którym no wtedy też to było dość spore osiągnięcie, bo miało pełny 1 megabajt RAMu, więc całkiem sporo. No i pewnie jako taka maszyna do biznesu mogła się sprawdzić, szczególnie że Atari uderzyło w rynki europejskie bardzo mocno, no bo pewnie na tym amerykańskim było trudniej. Pewnie tam właśnie ten IBM czy Apple sobie dość mocno poczynały. No a w ten taki teoretycznie troszkę może i biedniejszy rynek europejski uderzono i podobno 86 rok to był spory sukces, no ale 87 pojawia się Amiga, no i staje się taką super uniwersalną maszyną do grania, z dużymi możliwościami oczywiście multimedialnymi.
I pojawiają się też potem te profesjonalne wersje Amigi, które tam pewnie mogły też służyć do tego, co właśnie tu Wam pokazałem, tak? No bo do tego już pewnie mogła służyć ta pierwsza tysiączka, ale potem mieliśmy 2000, 3000, 4000. No i przede wszystkim no, 500, która stała się maszyną dla graczy. No i ci gracze, którzy przez przypadek kupili ST, czyli komputer, który w gruncie rzeczy nie był do grania, tylko właśnie może bardziej właśnie takich zastosowań biznesowych, a przy okazji miał możliwość zagrania, no to byli bardzo rozczarowani, tak. Ale powiem Wam szczerze, podoba mi się to ST. No oczywiście pewnie lepiej by było mieć mocniejszy sprzęt, czyli to STE, które się tam pojawiło w pewnym momencie. No ale sprzęt jak do biura nie jest zły, tak? Klawiatura jest całkiem wygodna, pisze się całkiem fajnie, mamy strzałki, wszystko elegancko, można działać. No dobra, ale pogadałem strasznie długo. Nie wiem, czy ktoś dotrwa na nudnym odcinku o edytorach tekstów. <laughs> Dobra, dziękuję Wam za uwagę i zapraszam na kolejny odcinek.